Siemanko moi widzowie, dzisiaj będę nagrywać z youtuberką odcinek w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy o pierwszej, więc, więc o nie wiem o której, ale to będzie trochę długi film. No to bądźcie aktywni i będę mogła z wami nagrać ten odcinek. Jakby co, widzę tutaj wszystkich yy, i mogą z nami grać jak chcą, ale po prostu my chcemy sami chyba grać i nie wiemy, czy ona się zgodzi, żeby może jakieś z dwie, jest nas dwóch, no to jeszcze trzy osoby jest nam potrzebne, więc bądźcie tutaj z nami, a ja wam przypnę serduszko, jak będziecie z nami. Ym, no i pozdrawiam takiego kolesia, pozdrawiam tego, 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 wszystkich pozdrawiam. No i zaraz będę nagrywać z nią. Pa, pa!